Siemaneczko, z tej strony AMURTV. Dzisiaj przyjechaliśmy sobie powędkować.
Ustawimy się może na dwa kije pod metodę.
Zanęta dzisiaj to będzie amurowy rower z Akabaitsu. Czyli mamy tutaj, trochę zostawiliśmy sobie jako pelecik w formie takiego peletu. A trochę tu akurat no, przemoczyliśmy, przyznajemy się, taką formę <laughs> zanęty. Fasolę mamy dodatkowo czerwoną. Mamy także groszek zielony oraz jeszcze tutaj dwie puszki kukurydzy, takie nieduże. A także do podajnika ewentualnie jakieś jeszcze tutaj trzy jakieś różne rodzaju lipy. No i tak w skrócie by wyglądała nasza dzisiejsza taktyka na wędkowanie pod method feeder. No, jesteśmy całkowicie dzisiaj na naszej nowej miejscówce. Dawno tutaj nie wędkowaliśmy. W tym roku chyba w ogóle.
No, jedynie co tutaj wędkowałem, to pamiętam ze spinningiem chyba. Tam dalej mamy tarlisko. Jest bita tabliczka. Tak wygląda. Taki dopływ. A my siedzimy w tak sobie, o. Będziemy rzucać tam pod tamte trzcinowiska. Tam mamy już wyspę. Rzucamy gdzieś tak. O, tu jedną. A drugą spróbujemy gdzieś tam w tamtym kierunku. Tam dalej gdzieś.
Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Taktyka to jakiś może lin, może jakiś leszcz się tu trafi. Zobaczymy, co będzie.
Może jakiegoś karasia wyciągnie kamień.
Pamiętajcie tutaj o subskrypcji, o łapce w górę, napisaniu komentarzu, udostępnicie także filmik znajomym. No i zapraszam Was do oglądania tego odcinka.
Pierwszy koszyk do wody. O.
Mamy tutaj z esca feeder orzech tygrysi. Ona jest taka brązowo-pomarańczowa, ona się całkiem fajnie spisywała. Zobaczymy, co będzie dzisiaj. I chyba połóweczkę założymy, co? Jak myślisz?
Tak, ja myślę, że bym też założył pówkę. Tak będzie przynajmniej. No i dobra. Lecimy.
Mamy dwie wędki zarzucone i teraz tylko pozostało nam czekać na branie jakiejś rybki. Idzie coś tam?
O, to grubego.
Serio?
No.
Coś tam dużego masz, mówisz?
Mhm. Drugie branie dopiero.
Mhm. A na co miałeś? Na jakiś kolor?
No to jest co?
Na żółty?
Pomarańczowo-żółty.
O.
Nie chcę, żeby wiesz, pod tamtą wędkę.
Mhm.
Nie chcę za mocno, wiesz, naciągać. O.
Żeby nie urwać.
Już go tam widać. O, ogórek.
O, o, o.
Widzę, że chyba ogórek. Tak mi się wydaje, albo spory leszcz.
U.
Nie, jaź. I to duży.
U, jak się trzepie.
Chyba. No, chyba. Chyba spory jaź, albo coś innego. Nie, jaź duży. Czekaj, ja to sobie położę i go wypnę i pójdziemy go zmierzyć, co? Tylko za chwilę. Bo mi się tutaj trochę oplątał. Widzisz, na pomarańczowego, o. Widać? O, widzisz?
Mhm.
Taki fajny. Ładny, nie? O.
O.
Zmierzymy go.
Mamy.
Tu od 0. 41.
41 mówisz?
41 centymetrów. Taki fajny. Taki.
Dobra, no. Ładny.
Ładny.
Ładny, duży.
41 centymetrów, nie? Taką ładną pyszkę ma.
Mhm. No, piękny.
Zobacz, jakie ładne ma płetwy.
Piękny.
No.
Ach. Co tam masz znowu? Trzecie branie wykorzystane w końcu.
Nie mogę.
Jak tam?
Na razie holuję, ale nie wiem jak długo, bo mi bije kija. O. O, jak bije.
Coś tam mówisz, że walczy porządnie z tobą.
Mhm. Aby nie wystrzeliło. O. Nie mogę nic zrobić. Tylko samym kijem. Idzie tam gdzieś. Podkręcimy trochę. O, nie mogę nic zrobić. O, ale idzie. Nic nie mogę zrobić.
No to fajnie masz, widzę.
Gotuje się woda, a nic nie mogę zrobić.
Zwijaj, zwijaj.
Nie mogę zwijać, bo mi nie daje. O. Bije kija. O. Wchodzi to mi gdzieś pod brzeg.
O.
Jest. Ogórek. Jaki ładny. Ładny. Ogórek. Taki.
Ładny.
Ładny, nie? Czekaj, go odepniemy. Jakoś dziwnie się zapiął, zobacz. Widzisz? Nie klasycznie, tylko tak.
No.
Jeszcze chwila. Z przypadek chyba, że go wyjąłem. Jak myślisz?
Raczej tak.
O właśnie. Tu. 30. Czekaj, czekaj. Krzywo trochę leży, no ale... 30, prawie 40. No, prawie 40. Tu od pyszczka do tego 40.
Dobra. Ładny. Wypuszczamy go.
No, fajny taki.
No, wypuszczamy.
Dobra. To wypuszczamy go tu. Tu czy tu?
Jak to chcesz?
Możemy i tu. Teraz pierwsze branie swoje, tylko żebyś nie zmarnował tego.
Nie no, nie, to się uda.
Ja idę po podbierak, a ty sobie powolutku holuj, dobra?
A, mam pierwszy coś tam walczy.
No, a ja idę po podbierak.
Chyba linek. Chyba linek idzie, wiesz? Tak walczy. Myślę, że linek. O.
Samym kijem musisz powolutku.
Próbuję, ale trochę walczy jednak.
Przepłon nie pójdzie, to może go ściągniesz.
No.
Troszkę do mnie.
No właśnie widzę.
I ogórka widzę, ale czy go wyjmiemy, to nie wiem.
Ja nie wiem, <laughs> czy wiem. Wiem, że walczy.
No.
Jak się pluska.
O, nie trafiłem w podbierak. O, mamy go. 30, 38,5.
O, to niedużo.
38,5.
No fajnie. Dawaj go tu w podbierak. Tu. Dobra. Na dół. O. Pięknie.
Rybka szaleje. O, i to nawet całkiem mocno szaleje.
Nic na przymus, nie? Powoli, bo już przy brzegu jest.
Mhm, no widzę, widzę.
Trochę w lewo.
Chciałbym,
W lewo. Kija w lewo.
ale nie chcę iść w lewo.
Mam go. Chyba większy niż przedtem. Czekaj. Jak wam tak powiem, jest 45 i 4. 45 i 4. Większy od mojego. Fajny.
No, ale ładnie. Dobra, wypuszczamy cię, co?
Do podbieraka. Tu go od razu. Poszedł. Fajnie. Miałem wędkę tam na prawo, tam. A wędkę mam teraz tam na lewo. I co to jest, to nie wiem, bośmy się zajęli Kamila linem. A ja muszę iść teraz po podbierak, bo nie wiem, co to jest.
O.
Co to jest? Chyba też ogórek.
Mhm.
Nie.
Nie? Nie.
Lechu. Pierwszy leszczyk nie za duży. O. Proszę. Tak nie za duży, nie? Ale mnie wyemigrował. Przynętę zdjął. Czekaj. O. Dobra, taki nie za duży, nie?
Jest ładny leszek.
Dobra. Taki leszek nie za duży. Dobra, wraca. Ale mnie wyemigrował. No idź. Ale leniwe to.
Dwie wędki na brzegu, u mnie linek, u ciebie leszczyk. Fajna zabawa.
No. Fajne, ale to opowiem ci, że jakbyś miał kija w wodzie, a bez tego lina, to ja bym ci poplątał.
No pewnie tak.
Bo bym ci nie zwróciłem uwagi nawet. Kładam na taki kolorek.
Przybliżę, o.
Pomarańcz żółty.
Mhm.
I teraz tak.
A z czego to jest? Z esca feeder Haribo.
Tak. I teraz tak. Bierę sobie tu, bierę na połowę. O.
Przełamujesz go, no.
Przełamuję go na połowę.
Oszczędniej, tak?
To znaczy się, wiesz, po co mi takie duże, jak biorą takie ogromne liny.
Na mniejszą przynętę.
Tak, tak. O. Zaraz.
Co to?
Już rybka czeka.
Szczupak chyba. No ale to nie wiem co. Dobra. No mam. Wkładam sobie tutaj pomiędzy pomarańczowe a żółte. O. Tak wygląda. Taka mała, o, blisko haczyka. I teraz tak. Pyk. Pyk. Nie za dużo. Cyk. Do wewnątrz. Wyciskamy. Przynęta se zwisa z boku, tak?
A czemu z boku nie do środka?
No, bo mi tak jest wygodniej. I wtedy szybciej ryba się dobiera do przynęty, wiesz?
Mhm.
I teraz tak. Rzucam sobie i na tamto drzewko, nie? Postaram się na tamto drzewko rzucić. O. O. I wkładam kija i cyk, i dziękuję. I tylko tyle. O, i odkładam. I nic więcej nie robię, nie? Nie podciągam, nic, kijem nie ruszam.
Janek ma już kolejną sztukę. Coś dużego?
Nie wiem, bo mi bije bardzo.
Czyli znowu panie lin.
Nie wiem. Nie wiem. Ale chyba nie, bo tak się słabo idzie.
U.
Tak.
A leszczok.
Leszcze mi.
Leszczok.
Leszczyki też.
Mhm.
O, nie za duże. Nie. Zobacz, jak się zaczepił, pa. Za koniuszek, patrz.
U.
Tu, widzisz?
No, mogłeś go stracić.
Aby, aby, o. No, o, patrz. Jeszcze chwila i... O. Dobra, rzucimy. Tak, nie za dużo.
No i oto taki ładny leszczyk.
Wysypka.
No, wysypka ma tak.
No dobra, do wody. Szybciutko. A, jakie drętwe są, zobacz, o.
Aha.
No patrz. A jak go ruszę? Od razu inny atak. Rzucę, rzucę. Niech z tego drzewa. O, za bardzo w lewo.
Co ci tam bije?
Bije mnie.
Rybka duża?
Nie wiem.
No, jak tam ściągasz szybciutko.
Nie staram się.
O, już się pluska tak blisko? Kurcz.
Mały ogórek. No.
Mhm. Nie za duży. No.
Fajny?
No jest linek.
No.
Ten malutki dzisiaj, ale też cieszy.
Ale no. Puszczamy, nie?
Tak, wypuszczamy linka. No, nieduża przynęta, działa dzisiaj.
Nie. Rzucimy znowu pod to drzewko tam. O, pyk. Wkładamy. I odkładamy. O. No i dobra.
Kolejna sztuka większa.
Co tu się dzieje, człowieku?
Banie za braniem.
No ja pierdykam. Nie mogę nic zrobić. Zobacz, co się dzieje na kiju, pa jak kijach wali. Nic nie mogę zrobić. Samym kijem.
Powoli musisz zwijać rybkę. Co, obstajamy linka?
To chyba tak. Tak, bo tłucze to. Ale wali.
Powolutku, bez pośpiechu ściągaj go.
Faluje trochę. No, może podnieść chyba. Podkręcimy trochę. Żeby wyjąć. Ale się woda kiełbasi. O. Nic nie mogę zrobić. O. Próbuje mi odejść.
Ale za to on może dużo. Ty malutko.
No on może dużo, no porwać mi wszystko i... O. No nie mogę nic zrobić, no. Żeby mi tam tobie tylko aby w zestaw nie szedł. On jest blisko, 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 ale nie mogę nic, nie chcę wyjść. Żeby powietrze trochę złapał. Już kija do góry podniosłem. O, jest! O, jest potwór. O, chyba większy od twojego. Zobacz. To nie to, że tam się ścigamy czy coś, nie?
Tak szczerze ścigamy się dzisiaj.
Ładny, nie?
No nie wiem, czy większy od mojego.
Ale weź go wepnij. Nerwówka jest u niego.
Gdzie on ma ten haczyk? 40, prawie 49.
Wow!
No.
Nie, no nie, nieźle.
Zobacz, tu jest 49. No 49.
Półmetrowy lin?
49.
Wow, prawie półmetrowy lin.
No.
Nieźle, nieźle.
Ładnie, nie?
Kurcz. Teraz mam wyzwanie, żeby to przegonić.
To moje. Jakie? Nie tam.
Wtedy muszę łowić swoją życiówkę.
Dobra, zrobimy sobie zdjęcie. Jest 49, tak go przekręcimy, tak?
Ładnie. Jaka bestia z niego wielka.
No. Więc tak go wpuścimy, nie? No, gratulacje.
Piąteczka.
Piąteczka.
A.
Używam taką przynętę razem z Kamilem.
To jest, jak widzicie, przynęta z esca feeder, Haribo.
Nie to, żebyśmy robili reklamę, no ale te ryby dzisiaj jaka na to biorą, na taką no.
Mhm. Jak widzicie, na takie dość zwariowane kolorystyka.
Ja wyciągam. Tak, jeden jest pomarańcz. O, może tak, jeden jest. Kurczę. Jedna jest pomarańczowa, a druga jest czerwona. O. Widać na opakowaniu. O. Ja zakładam pomarańczową na połówkę, nie?
Mhm. I trzeba dodać jeszcze o tej przynęcie, to jest bardzo taka słodka właśnie jak miśki Haribo.
Wyciągam. O. Przełamuję ją na pół. Cyk. Tu delikatnie, delikatnie tu na pół. O. I mam o, takie dwie połóweczki.
No.
I jedną zaraz założę, a drugą zostawimy na później.
Co tam mamy? Leszczyka? A lekko idzie.
To słabo idzie, no.
No coś cienko idzie. Szybko zwija, czyli leszczyk pewnie.
No, jest chyba za duże.
Ale miałeś oznaki, że tam są leszcze, dużo śluzu ostatnio miałeś na przyponie.
No, o, taki. Taki nie za duży, nie?
Mhm. Tak, wypuszczamy go od razu. Uuu. I co, ostatnia dzisiaj rybka już chyba.
Tak, wiesz co? Jest już późnawo.
I co, znowu ci zabiera kija?
Nie wiem, co to jest, bo żeśmy zaczęli trochę powoli się pakować.
Pakować już powoli do domu.
A co tam jest, to nie wiem.
A rybki nie przestały brać.
Kija mi zabierało, wiesz? Dobrze, że zerknąłem, bo o, bije coś.
Uuu.
Nie da rady. Odchodzi gdzieś tam. Pewnie znowu ogórek, wiesz? Podkręcimy. O.
Nawet podbierak dobrze nie wysechł. My chcieliśmy, żeby już wysechł.
Nie da rady.
Widać na tą pomarańczową. O! Dobra. Jest taki mniejszy, nie jest taki wielki jak ostatnio.
O, to jest mniejsze.
Mniejszy, mniejszy, nie? Na tle wody.
Mhm.
Fajne, o.
Fajniutki.
No. No, gębusia. Dobra, nie będziemy go męczyć.
Nie, wypuszczamy go, wypuszczamy oczywiście.
Na tle wody. No cóż, my zakończyliśmy sobie wędkowanie. Łowiliśmy na tę samą przynętę, Kamil dalej, ja bliżej. Takie same kije, taka sama metoda, te same przynęty.
No i dzisiaj u Janka wiele było lepiej, fajniejsze rybki brały. Trochę ścigaliśmy się, jeśli chodzi o liny. Niestety przegrałem. Ale dzisiaj typowo linowa zanęta zielona, no to musiały liny brać. <laughs>
No, ogólnie złowiliśmy chyba, nie wiem, ile.
7 linów z jednego jazia, no i też parę leszczyków takich drobniejszych.
Tak? Aha, no to fajnie, no liny nam weszły pod tą zanętę, także ja jestem zadowolony, Kamil pewnie też, bo
No, dzionek mile spędzony, no a miejscówka właściwie prawie że dla nas. No tu rzadko kiedy przechodzimy, bo niestety jest daleko, żeby tu dojść.
no, żeby tu dojść, to trzeba ładne kilkanaście metrów pokonać, żeby tu się dostać.
No. Ale miejscówka bardzo fajna, widać, że tu są ryby i to niemałe sztuki.
No, te liny niektóre to ładne, takie ponad 2 kilo, nie? Powiedzmy.
No i wszystko dzisiaj właściwie na metodę łowiliśmy tylko.
No tylko metoda na 2 kije, także fajnie, fajnie.
No, mamy nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie o subskrypcji, zostawienie także łapki w górę. Pamiętajcie także, że to jeszcze o komentarzu. Ocenicie także filmik znajomym. No i widzimy się na kanale. Siema.
Siemka.